Witam bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony KR209. Tak jak już mówiłem oczywiście, tak, był oczywiście materiał banan jako korzeniacz. Dziś oczywiście jest troszeczkę, będziemy mówić o kwitnieniu cytrusów. Jak takie cytrusy pobudzić, jak pobudzić też inne kwiaty do kwitnienia i tak dalej. Oczywiście to jest bardzo proste, bo wystarczy po prostu obciąć, powiedzmy, że nie wiem, czy jedną gałązkę, najlepiej po jednej gałązce, jedną gałązkę obciąć, jak się rozrośnie, czy jak raz na jakieś parę miesięcy obciąć gałązkę, czy co pół roku jedną gałązkę by trzeba było obciąć i wtedy jest możliwość do pobudzenia kwitnienia. Jak widzimy, ta mandarynka, co ja tu oczywiście mam, dosyć była dużo wycięta, ale zobaczcie skutki, tak? Zobaczcie skutki, bo oczywiście ja tutaj próbowałem ukorzenić i tak dalej, tak jak już to mówiłem w poprzednim tutorialu, że banan jako ukorzeniacz i tak dalej, ale to macie oczywiście, możecie zobaczyć ten materiał, także polecam serdecznie. Tu oczywiście macie, jak ona praktycznie kwitnie, ta mandarynka, bo naprawdę jest wręcz niesamowita, bo oczywiście, tak jak to już oczywiście się zgłaszam i oczywiście też składam wielkie podziękowania dla Zielone Pogotowie. Dzięki oczywiście Zielone Pogotowie nauczyłem się ciąć i dzięki cięciu mandarynka kwitnie. Tam też również zapraszam na kanał i na stronę facebookową Zielone Pogotowie. Także tam zapraszam. Jeśli chodzi oczywiście o kwitnienie, no tak to mniej więcej wygląda, ale jakbyście oczywiście cięli tą gałązkę, pamiętajcie, żeby to co robić albo co roku, albo co pół roku. Jedno cięcie i praktycznie powinno, jak by to powiedzieć, zakwitnąć, tak mniej więcej tu widzicie, tak? Pierwszy raz kwitnie, tak dalej. I jak widzimy, tu oczywiście ma liście nowe wypuszcza, tutaj też, tu też. Wszędzie po prostu puszcza nowe liście. Ale tak, jeszcze tak, oczywiście to jest krótki materiał niestety, ale tak na samo zakończenie jeszcze chcę wam pokazać moją gwiazdę betlejemską, jak ona się niewa. Jak ona się oczywiście niewa. I jak widzimy, po cięciu wypuszcza nowe pędy, czyli nowe liście. Bardzo ładnie się przyjęło. Oczywiście wielkie podziękowania dla Zielonego Pogotowia, bo to, co oni robią, to jest wręcz sukces, że to się tak przyjęło, że naprawdę jestem wręcz zadowolony, że to się tak ładnie, elegancko zrobiło. Tak jak pan Grzegorz mówił, tak, żeby to po prostu mocno przyciąć, no i powinno po kilku miesiącach puścić nowe pędy, czy też nowe liście. Także jeśli chodzi o gwiazdę, tak ona mniej więcej się prezentuje.
Także jeśli chodzi o to cięcie, to tak jak mówiłem, co pół roku, co roku cięcie, no i powinna Wam roślina zakwitnąć. Tak jak tu mniej więcej widzimy gwiazdę betlejemską, czy tak jak tu widzimy mandarynkę. Także oczywiście, drodzy widzowie, to by było na tyle, jeśli oczywiście chodzi o ten materiał ogrodniczy. Także na sam koniec oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału KL oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę, jeśli oczywiście chcecie być na bieżąco, jeśli chcecie być po prostu jeszcze raz na bieżąco, to musicie po prostu zostawić subskrypcję i łapkę na zasięgu. Także dziękuję oczywiście Wam za uwagę. No i do usłyszenia, myślę, że w przyszłym tygodniu, czy może za parę dni w kolejnych oczywiście materiałach ogrodniczych, czyli w poradach KL-a, poradach ogrodniczych KL-a, także zapraszam. Również oczywiście chciałem taką krótką informację powiedzieć, że zapraszam na nowy kanał na YouTube i na profil Facebooka Porady Ogrodnicze KL-a, bo będzie się działo dosyć, nowy kanał się na razie rozwija powoli, ale też sam zachęcam do subskrybowania, bo dużo się będzie działo, a teraz jest praktycznie kwiecień, dochodzi maj, wiadomo, pomidory, papryka, tak dalej, tak dalej. Będzie dużo co rozmawiać, będzie dużo też o działce, o ogrodzie i tak dalej. Także zachęcam do subskrybowania, łapka w górę, jeśli się podobało. No i do usłyszenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia do kolejnych materiałów.